Hej wszystkim, z tej strony Atacama, na waszych ekranach kolejny odcinek. No i znowu to powiedziałam! Odcinek zamiast vlog. Witam was na kolejnym vlogusiu. Na tym vlogusiu jest ze mną Leoś i jest ze mną Antek. <laughs> Ładnie sobie ustawiałam kamerę, prawda?
Hejo! No.
No, więc na tym odcinku co my będziemy robić? Mieliśmy robić dwie rzeczy. Mieliśmy testować, co nasze konie lubią jeść, ale to zrobimy w kolejnym odcinku. No a w tym, jak po tytule już widzicie, będziemy puszczać nasze konie w korytarz. Także, no jeśli jesteście ciekawi, jak to wyjdzie, to zapraszamy do oglądania. Dobra, w ogóle znowu mamy paczkę od widza. <laughs> Antek będzie ją otwierał. Zaraz zobaczymy, co tam jest, wszystkiego się dowiemy, ale zobaczcie. Tam Zefir i gdzieś poszedł sobie jeszcze Taj.
O, tu jakaś konkretna taśma została użyta.
O!
To nie, to nie byle jaka.
Tam, tam Leoś biega sobie. Dobra. To też wiem w ogóle, że ta paczka miała przyjść od właśnie dziewczyny, która no też pisała do mnie, mówiła, że mam się nie przejmować, że tutaj niby nieestetycznie jest. Aha, no i że w czerwonej kopercie jest coś, co powinnam chyba przeczytać. <gasps> Weshi! To Weshi! O Jezu, to Weshi w ogóle, co?
A,
Ja, je, jako że jestem już na kanale pięć lat, postanowiłam spełnić moje małe marzenie, wysłać ci skromny prezencik. O matko! Prosto z serduszka, ale miło!
o,
Co, co?
dostałaś chyba termosik.
<gasps> Nie! Serio?
Ale to w ogóle z jakimś końskim motywem, to jakaś typowo stajenna.
No, pokaż, dasz radę otworzyć, żebym ja ten mogła to sobie nagrać? Ja cię Weshi! O!
Przeczytałaś ten?
Nie. Nie ma to jak ciepła herbata w zimowe dni. O! <laughs> Jejku!
To taka ala butelko, taki butelko termos.
Okej. Jeju! No popatrzcie na to! No nie mogę, to jest takie piękne.
Patrz, a ostatnio mówiliśmy, żeby ci się butelka przydała.
Tak! No, naprawdę.
To fajnie, bo to jak jest, jak jest ciepło, to też może wlać zimne i to utrzymuje, nie?
Zimno utrzymuje.
Mhm. No jak termos.
Okej. Ale super, dziękuję. Patrzymy, co jest dalej. Jeju, ja kiedyś gadałam, że ja to jem. Pamiętasz, jak ja to jadłam? Namiętnie. W ogóle jako dziecko to pamiętam, że było...
I to klei, klei zęby.
Tak, to jako dziecko kupowałam sobie um, w aptece.
W aptece?
Tak, w aptece kiedyś było. Co to? <gasps> Co to?
Mydło?
Handmade. Wow, to jest zrobione ręcznie mydło, tak.
What? Ale hit. To wiem, że tutaj zostało używane jakieś moje zdjęcie czy coś takiego. Wszystko wymyślane od serca. A i tu jest właśnie ten prywatny. Tego nie będę czytać, to przeczytam sobie sama już poza odcinkiem i oczywiście na Instagramie do Ciebie napiszę. Dobra, Antek otwiera. Nie, serio? Ja już wiem co... O ja, my dostaliśmy coś takiego od twojej y, siostry.
Mhm. Tak, nie wiem, czy będzie widać, czy nie odbija się światło.
Jeju, jeszcze to zdjęcie! Pozwólcie powiedzieć, nie, będę, będę się... Nie, ja tego nie przeczytam, bo będę płakać. Dobra, słuchajcie, ja nie dam rady tego przeczytać, bo się po prostu poryczę, więc zostawiam wam tutaj. Wszyscy możecie sobie zastopować i przeczytać, jeśli chcecie. No, nie spodziewałam się totalnie. Mega prezent, weszli, nie wiem co powiedzieć, bo dziękuję, to totalnie jest za mało. To wszystko jest tak niesamowicie piękne. W ogóle, no naprawdę. Łukasz to pakuje, żeby nam się...
No, schowam, zabezpieczę, żeby się nie zepsuło nam.
Tak. Ale te mydełko i w ogóle ten termosik, no to jest tak mega urocze, naprawdę z całego serducha ci dziękuję. Oho. Chciałam akurat <laughs> nagrać dla was Zefirka, który jest tutaj ogierem stajni Podolin. Chciałam wam pokazać, jakie on ma śliczne to oko. No przepiękne jest. Nie wiem, czy wy już kiedyś nie widzieliście. Cześć! Pokaż, pokaż oczko. Nie pokażesz? No nie! <laughs> Może tak zobaczycie. Ciężko. O, troszkę było widać. No nie, no piękny jest. Naprawdę jest przepiękny. A tam Tajuś. To są koledzy w ogóle z padoku Danonka. Jak jeszcze też był ogierem. My mamy już tak, przygotowaną kawaletkę. Mamy pastucha. Dwa słupki tylko się znalazły. No ale jakoś to zmontowaliśmy. Tam mamy piankowe te, więc jak będziemy ją tak naganiać, no to jakby z tamtej strony. Tutaj na kawaletkę. No i mamy przeszkody, ale <laughs> do przeszkody zgubiły nam się, słuchajcie, te dynksy, co trzymają drągi. I teraz mamy problem, bo no lipa będzie, jeśli się to nie znajdzie. <laughs> Wtedy nasz cały plan pójdzie, że tak powiem, no. No bo jak tego nie znajdziemy, no to lipa. No ale generalnie wygląda to zacnie, więc się cieszę. I naprawdę trzymajcie kciuki, żebyśmy my to znaleźli, bo jak my tego nie znajdziemy, to to naprawdę się zdenerwuję. <laughs> Patrzcie to. Znalazłam! <laughs> Były w siodlarni, na szczęście. Antek już w ogóle dronem sprawdzał, gdzie są konie. I są zaraz tam za wejściem, więc na szczęście. Tylko jak my przebrniemy przy, te wszystkie konie tam przy wejściu.
Damy radę.
No dobra, to co? To potem to ustawimy. Ja to tu położę na razie. A teraz idziemy po konia, bo i tak najpierw trzeba ją ogarnąć i rozgrzać.
Tak?
No.
Bierzesz Dantego czy nie?
No nie wiem, a bierzemy go?
No nie wiem, potem można.
Potem, no to potem, to najpierw zajmiemy się tą.
Dobra. To, to i to i możemy iść. A, no i przy okazji polecam Wam oczywiście moje koszuleczki z, z firmy Safer. Nie wiem, tutaj chyba już nie ma żadnej metki, ale są koszulki, są bluzy i w ogóle. I jest to super materiał, także polecam. Nie tylko taki nadruk jest, są różne i w ogóle będą jeszcze inne, także wejdźcie sobie w, w opisie macie link. Wam jeszcze tylko szybko pokażę konia, który w sumie tak mi się chyba tutaj z tych, które są już ogólnie takie starsze, najbardziej podoba. To jest Aniela. Tak, Aniela ma w ogóle tak długie te włosy, <laughs> że na oczy nie widzi. Tak? Taka jestem śliczna. Śliczna jestem. Ona miała w ogóle takie śmieszne wąsy, ale doradzili je ściąć i już ich nie ma. Cześć! <laughs> Cześć dziewczyny! Cześć! Ty się tu widzę trzymasz z takimi młodszymi dziewczynami, tak? Jak się trzymasz? No Boże, tak dawno cię nie widziałam, aż trzy dni. Trzy?
A nie wiem.
Trzy dni nie widziałam.
Dziewczyny!
<laughs> Cześć! A masz jakiegoś smaczka może? A masz jakiegoś smaczka? A masz? <laughs> Co to? Co to? Ojejku, a ty masz taką lopkę w oczku jeszcze, a ty masz dzisiaj skakać. No jak to tak? Hej, czuję, że wyciągasz mi z kieszeni smaczki. <laughs> Dobra, o, o.
Kochanie, chodź, bo konie idą. Stado nadchodzi.
Dante tam jest, tam jest, tam.
Boże.
<laughs> Prawie się zabiłam przed chwilą. A chciałam wam nagrać, że tam zostało stado całe, a Santa idzie z nami totalnie luzem i w ogóle bez problemu od tego stada odchodzi. Tak? Dante w ogóle do nas przyszedł, ale tam już się zebrało tyle koni, że trzeba było iść. Więc no później. Później ogarniemy z nim. Masz, Antek, smaczka dla niej. Czekaj.
Dziękuję. Santinio.
Jej!
Super koń.
Widzę Dantusia. A, wy pewnie nie, bo to już było za daleko. Dobra, idziemy.
A to co?
Moja kochana dupeczka. <laughs> Ona już do stajni idzie. Tu ją zawiąż, gdzie jest sianko jeszcze. No. No brawo!
O.
Super koń! Nie, tu nie, tu nie, tu nie, tu nie, tu nie, tu nie.
Nie?
Nie.
Na blisko nie?
Nie, za dużo naraz.
No tam można. Na ogon ona się mniej boi. No nic. Ale grzywka jeszcze taka jest. <laughs> Brawo! Tak, bo my mieliśmy bardzo duży problem z tym, że ona się bała psikania, a teraz już jest super. Naprawdę, no parę razy wystarczyło i, i jest super. Prawda? Prawda? A ile? A my się natańczyliśmy, żeby spsikać na robaczki. <laughs> Szukam miejsca, bo jak się znajdzie czasami to miejsce, to ono tak... Ale chyba dzisiaj to nie jest ten dzień. O, tam ktoś biegał, słyszałeś?
Hmm? Ona też słyszała.
Tak? Kurde, jakieś nożyczki by się przydały.
Nożyczki.
No i w ogóle trzeba... Nie jest brudna w sumie. No jest raczej taką czyścioszką, chyba że się gdzieś położy na to. Także jak widzicie, my już jesteśmy na ujeżdżalni, już prowadzę lonżę. Troszeczkę się rozkłusujemy, rozgalopujemy i dopiero wtedy zaczniemy skakać. Tak jak mówiłam wcześniej, żeby po prostu no nie było tak na surowo, tak wiecie, na chłodno, bo tak się raczej nie robi. No, my też nie ćwiczymy, nie skaczemy od razu, tylko właśnie najpierw robimy sobie rozgrzewkę, także my tu też rozgrzewamy się. I uwaga, brawo, brawo, super koń. O, jak widzicie, Antek dopiero tam bata niesie, ja tutaj nie mam żadnego. Brawo! I wow! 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 <laughs> Dobra, już wiem, czemu się nie chciała zatrzymać, bo Antek z batem wszedł. <laughs> Dzięki. Ej, to jest hit, nie? Ona sama sobie tu przybiega i skacze. <laughs> Patrzcie to. Biegnie i ona dalej. I ona, Łukasz, uciekaj stamtąd. Patrzcie na to, nie? Ona, nikt jej nie goni. Brawo! Santa! Hu, hu. No.
Santa, bo to się kameruje.
<laughs> Łukasz.
Biegnij!
Powoli, powoli, powoli. Uhu. Brawo! Super! Super koń! Uwaga! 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 Brawo! Brawo! Dobra, słuchajcie, ona skoczyła e, ile? Cztery razy? Trzy? Nie wiem, ale no niedużo, w sensie no nie spociła się nawet. Ale ja nie mam serca jej męczyć, przecież to jak ona to robi, ja nie chcę, żeby ona się, no, żeby ona się w ogóle jakkolwiek do tego zraziła.
Super koń, ale ciepło.
Jezu, jak ona skacze! Ja nie byłam świadoma tego, że ten koń tak potrafi. No przysięgam wam. Co, teraz nagrodę drapku? Och tak, och tak. Chodź, bo tak nie można stać. Chodź. Dobra, ja ją jeszcze wzięłam tutaj na stępowanie, bo wcześniej chodziła sama, ale przestała. A jednak wolę, żeby, wiecie, była porządnie występowana. Także, <laughs> jej, ja naprawdę nie mogę, po prostu cała aż się trzęsłam, jak ja widziałam, jak ona skacze. Masakra, to był jej pierwszy raz. I ja naprawdę, ile, może z parę razy y, skoczyła, nie wiem, cztery, pięć razy, ale wiecie, nie tam przeszkodę, no tą skakała raz. Ale wcześniej krzyżaczka, wiecie, takie no na spokojnie, powolutku wszystko. Ale ja po prostu jestem w takim głębokim szoku, że nie wierzę. Santa, ty jesteś niesamowita, jesteś najlepsza, najlepsza na świecie. No, najlepsza na świecie. Prawda? A jak? <laughs> No.
Petarda.
Okej, więc tu jestem ja i to jest przeszkoda. Także no, sięgająca mi gdzieś tak, no, do pasa. Ile to może być? Nie wiem, ile to może mieć centymetrów. Okej, dobra, więc no prawie metr. Chyba o jedną dziurkę by brakowało, czy jakieś dziewięćdziesiąt pięć centymetrów, tak myślę. Tak?
No.
No, dziewięćdziesiąt pięć.
dziewięćdziesiąt, dziewięćdziesiąt pięć.
Wow. Mam składać to wszystko, żeby po sobie nie zostawić żadnego syfu ani nic. Także ja to poskładam. I w ogóle jeszcze chciałam raz e, dziś przetestować naszą zabawę. Mianowicie wchodzenie na schodki. Tak. I schodzenie. Brawo! Brawo! Tak? Jeszcze raz. Uwaga.
Tak. Tak. Brawo! Super koń. Silny. Dobra, i zlewamy nóżki. No tak. No dobra, tak ciężko było zlać e, jedną ręką. Idziemy jeszcze po jakiegoś smaczka. E, no i co? I na łączkę. No i oto Antek idzie. Psik.
Okej.
Czekajcie. O, dobra. Ojoju.
Mm.
Czekaj, ja ją odwiążę, żeby się mogła w razie co. No brawo.
Mm. Nic się nie dzieje.
No. To dobrze dla ciebie, nie będą cię muszki dotykać. Antek zaklinacz koni.
No? No? Może się uda?
Ale super koń! Ale super!
Na ogon też tutaj?
Możesz, no. Brawo! No widziałaś, jaka dzielna jesteś. Widziałaś, jaka jesteś dzielna? No i dobra, to by było na tyle. Santa przyszła już na razie do boksu, bo będzie czekała na karmienie, potem znowu idzie na padok, ale bez sensu, żeby ją teraz dawać na padok, jak dosłownie za dziesięć minut będą zganiane tutaj na to karmienie. Także Santunia sobie je. Tak jak Wam mówię, nie patrzcie, że tu nie ma słomy i tak dalej. No, bo konie tutaj przychodzą tylko i wyłącznie po to, żeby dostać jedzonko i dalej idą na wolną wybiegówkę. Także no, <laughs> ja tym miłym akcentem kończę mojego vloga. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Ja do tej pory nie mogę wierzyć w ogóle, jak Santa skacze. <laughs> Dajcie znać, jak Wam się podobał film i czy chcecie więcej. Oczywiście zostawcie łapeczkę, komentarz i subskrypcję. Ja Was bardzo serdecznie pozdrawiam. Do następnego. Trzymajcie się. Cześć!